Cześć! Do nagrania tego filmu zbierałam się dosyć długo, bo tak naprawdę pozostawiłam tutaj, tak bez słowa, opuściłam, że tak powiem, tę przestrzeń tę YouTube'ową, nie mówiąc nic. Myślę, że wiele z Was, które obserwują mnie na Instagramie, wiedzą, że bardziej tam się udzielam, więc jeśli nie ma Was na Instagramie, a chcecie być ze mną na bieżąco, bardzo Wam polecam zajrzeć na Instagram, tam jestem no praktycznie codziennie i staram się też publikować jakieś ciekawe treści, czy też inspirujące. W każdym razie, tak, Instagram jest zdecydowanie takim moim głównym punktem dowodzenia i tej kontaktu z Wami, więc tam Was serdecznie zapraszam. A co w takim razie z kanałem na YouTubie? Chcę mieć taką przestrzeń wolną do tego, że jeśli będę chciała tu się wyrazić w jakiś sposób, to to zrobię. Wiem, że nie wszystko da się pokazać na Instagramie tak, jak ja bym tego chciała przynajmniej. I czasem potrzeba mi tej dłuższej formy wypowiedzi, dłuższej formy przekazu, o w ten sposób, której na Instagramie czy nawet na TikToku nie ma po prostu. Jestem w ogóle bardzo ciekawa tego, czy Wy oglądacie teraz zdecydowanie częściej Instagram, może TikTok też, czy jednak na YouTubie również bardzo często zaglądacie i tutaj również oglądacie. Jeśli oglądacie, to dajcie znać co. To ja ogólnie dużo, dużo oglądam co jakiś czas vlogi podróżnicze, uwielbiam to. Ale nie tylko, oczywiście jakieś vlogi takie codzienne też się zdarzy, tak po prostu dla przyjemności. I tutaj również się pojawiały informacje czy jakieś wiadomości prywatne, że fajnie jakbym wróciła do nagrywania vlogów tutaj na YouTubie. Na ten moment mam takie nie wiem, może mi po prostu coś przyjdzie, będę chciała przekazać Wam właśnie w takiej dłuższej formie, jak jest tutaj i będę chciała to zrobić. Dlatego chcę sobie zostawić taką wolną rękę na to, że jeśli będę chciała coś przekazać, będę chciała pokazać coś w szerszej formie, to będę chciała to publikować tutaj. Nie chcę mieć tutaj żadnego, nie wiem, stałego programu, jaki miałam wcześniej, czyli że było publikacja, nie wiem, 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu, danego dnia, no, czyli miałam wcześniej tak, że zawsze publikowałam w czwartki. Dlaczego? Dlatego, że to mnie wypaliło <laughs> i to był właśnie, może nie błąd, ale po prostu tak się stało, że czułam ogromną presję do tego, aby to tworzyć, że musi być, bo tak ustaliłam, czyli zawarłam taki kontrakt, powiedzmy, niepisany z Wami, z samą sobą, że zawsze będzie ten film danego dnia, czy też tygodnia. I bardzo staram się do tego, no właśnie chciałam to po prostu donieść, tak, te treści. I w pewnym momencie po prostu zaczęło mnie to blokować. Zaczęłam bardzo od siebie wymagać. Szło to po prostu z potrzeby, a nie z chęci. Czyli chciałabym zostawić sobie taką przestrzeń, że jeśli czuję, że coś chcę pokazać, wiem, że chcę coś przekazać, to to po prostu robię. Nie chcę mieć żadnego ciśnienia, bo to wiem, że mi bardzo blokowało i zblokowało w takim momencie, że po prostu mówię nie, nie ma opcji, ja po prostu nie mam ochoty nic robić w tym kierunku, nie mam ochoty publikować, nie mam ochoty nic robić na siłę, bo po prostu w pewnych momentach, no tak po prostu czasem bywało i w pewnym momencie tak zblokowało, że mówię, nie ma opcji, żebym ja robiła coś na siłę, po prostu to nie jest moje, to nie jest dla mnie, mnie to po prostu nie wzbogaca, jeszcze robię coś, no po prostu nie tak, jakbym chciała, tak?
Dlatego, no właśnie to mnie tak zatrzymało, ale bardzo lubię tworzyć na Instagramie właśnie, bardzo lubię mieć ten kontakt z Wami i dlatego też tam zaczęłam się bardziej udzielać. Tam są troszkę krótsze formy. Też w momencie, kiedy zaczęła się forma wideo bardziej na Instagramie, mi to bardzo pasowało, bo ja bardzo lubię właśnie tworzyć nagrania wideo. Dlatego w ogóle powstał ten YouTube, tak? Te kilka lat temu. I po prostu Instagram zaczął być dla mnie bardziej mój, taki dla mnie do wyrażenia się, czy to fotograficznie, czy filmowo właśnie, czy mieć z Wami kontakt poprzez stories. I to po prostu było najlepszą dla mnie taką formą przekazu, wyrażenia się. Natomiast, tak jak wspomniałam wcześniej, czasem brakuje mi dłuższej formy przekazu, której na Instagramie nie da się aż tak włożyć, jakbym chciała. Po prostu tam utrzymanie uwagi jest mniejsze. Myślę, że też tak macie, że jak wchodzicie na Instagram, to wiecie, że wchodzicie na jakieś krótkie momenty i tyle i wychodzicie. Albo po prostu chcecie mieć krótką formę wideo, zdjęć, przekazu i po prostu iść dalej, iść dalej, iść dalej. Więc tak to po prostu działa, tak ja to przynajmniej widzę u siebie i wiem, że pewnie Wy też tak macie. A jeśli wchodzimy na YouTube, to już tu wiemy, że nie wiem, poświęcimy te pół godziny, nie wiem, 15 minut na film i tak dalej i mamy ten czas, że po prostu chcemy się zrelaksować i coś pooglądać, czy też się czegoś dowiedzieć. Dlatego, żeby też się nie powtarzać, zostawiam sobie tutaj wolną furtkę na YouTubie. Chciałam Wam po prostu to przekazać, żeby też tak nie zostawiać nieoczywistości. Sama musiałam sobie to poukładać, żeby mieć taką świadomość tego, jak ja chcę, żeby to wyglądało. Myślę, że teraz mamy wszystko jasne. Także dziękuję, że jesteście, dziękuję, że obejrzeliście to wideo i będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz, zostawicie kciuka do góry i polecam Wam w ogóle kliknąć ten dzwoneczek, żeby dostawać maile, jeśli jakiś film mój się pojawi, bo jeśli te filmy nie są regularne, to YouTube będzie je wybijał, w sensie będzie je ukrywał, tak, że nie będziecie tego widzieć, a coś może być faktycznie wartego. Natomiast właśnie, dlatego też polecam obserwować mój Instagram, bo wtedy tam będziecie mieli te informacje na bieżąco, ale wiem, że nie zawsze jakieś też informacje się pojawią na Instagramie. No nie wszystko zobaczycie, tak? Nie siedzicie całe dnie też na Instagramie, mam nadzieję, tylko żyjecie swoim życiem. Dlatego też no, warto te powiadomienia, jakieś te dzwoneczki sobie kliknąć, żeby jeśli coś się pojawi ode mnie, a nie wiedzieliście tego na przykład z innych socialów, to żebyście mieli też te powiadomienie i wiedzieli, że coś tam się ode mnie pojawiło. Także dziękuję Wam bardzo i na pewno widzimy się gdzieś w jakiejś przestrzeni internetowej.